Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Godlewski, pracuję w Instytucie Fizyki Polskiej Akademii Nauk, a zajmuję się między innymi fotowoltaiką, stąd temat mojego dzisiejszego wystąpienia. Jeżeli patrzymy na dane światowe, co limituje dalszy nasz postęp, to może dla części osób jest to zaskoczenie, ale pierwsze miejsce zajmuje deficyt energii. Powiązane z deficytem energii, z produkcją energii jest skażenie środowiska, deficyt wody, czytaj czystej wody. Także problem, który stoi przed nami, to jest zapewnienie odpowiedniej ilości energii, w tym głównie elektrycznej, dla ciągle rosnącej ludności świata. I ten wzrost jest olbrzymi. W ciągu jednego pokolenia ludność świata podwoiła się, a nawet trochę więcej niż podwoiła się. I tak naprawdę dzisiaj nie wiemy, na jakim poziomie się nasyci, czy to będzie dziewięć, a może dwanaście miliardów. Ten wzrost jest bardzo szybki. To trudno uwierzyć, żyjemy w obszarze no, dobrobytu, że ponad miliard ludzi na Ziemi nie ma jeszcze dostępu do energii elektrycznej. Głównie to są obszary Afryki, gdzie jest ponad sześćset milionów ludzi bez dostępu do elektryczności, ale też wybrane obszary w Azji. I jak widzimy na tym górnym wykresie, ten problem nie będzie szybko rozwiązany. Nawet w połowie dwudziestego pierwszego wieku e, niepokojąca dużo liczba ludzi, duża liczba ludzi na świecie, w tym głównie w Afryce, nie będzie miała dostępu do elektryczności. Stąd, żeby zaspokoić ten głód na energię, mówi się, że w ciągu pierwszej połowy dwudziestego pierwszego wieku musimy podwoić moc zainstalowaną w, w elektrowniach. To jest olbrzymie wyzwanie, przy czym zapotrzebowanie na energię, na energię elektryczną rośnie znacząco szybciej niż ludność świata, która wzrosła w ciągu jednego wieku cztery razy, a zapotrzebowanie energii elektryczną wzrosło aż szesnaście razy. A te dane są niezwykle niepokojące, dlatego że dzisiejszy model energetyki oznacza gigantyczną emisję gazów cieplarnianych do atmosfery, E, niszczenie warstwy ozonu, e, skażenie e, powierzchni Ziemi, skażenie atmosfery, a z tym powiązane są epidemie chorób, w tym choroby nowotworowe. I ilość dwutlenku węgla w atmosferze rośnie nieustająco i ten wzrost to jest ponad osiem miliardów ton rocznie. Przyjmowano, że taką krytyczną zawartością dwutlenku węgla w atmosferze jest czterysta P P M-ów. A tymczasem ta bariera została już przekroczona kilka lat temu, w dwa tysiące trzynastym roku, i nadal ilość dwutlenku węgla w atmosferze wzrasta. Ten wzrost został zahamowany ostatnio w wyniku pandemii kowida i to chyba jest jedyna pozytywna a, zmiana wywołana przez tą pandemię. Dlaczego jest tak źle? Ponieważ no, możemy powiedzieć, że węgiel jest królem. W skali światowej znacząca część energii, na szczęście malejąca, generowana jest w elektrowniach, w których spalany jest węgiel albo kamienny, albo brunatny. Polska tutaj nie ma czym się pochwalić. W naszym kraju ponad około osiemdziesiąt procent elektryczności pochodzi z elektrowni zużywających nieodnawialne źródła energii, głównie węgiel kamienny i brunatny. No i teraz jak to zmienić? Te zmiany już następują i tutaj jakby dane Międzynarodowej Agencji Energii wskazują, że zapotrzebowanie na węgiel będzie znacząco rosło. Powiedzmy w dwa tysiące trzydziestym roku będzie o czterdzieści pięć procent niższe niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Nawet w Chinach, które jest największym konsumentem węgla, to zapotrzebowanie zacznie spadać. To jest troszeczkę w, w czasie odsunięte, ale też w Chinach obserwujemy znaczący wysiłek, aby zmienić model energetyki. No i mówiłem już o emisji gazów cieplarnianych, które powodują zmiany klimatyczne. No i niewątpliwie głównym szkodnikiem to jest energetyka, a w tym no, spalanie węgla to jest praktycznie numer jeden, główne źródło emisji gazów cieplarnianych, ale nie możemy zapominać też o transporcie, takim klasycznym, opartym o ropę naftową czy benzynę. Inne e, takie dodatkowe przyczyny skażenia atmosfery to jest e, ogrzewanie mieszkań, które ciągle oparte jest na spalaniu węgla, ropy, gazu. A jeżeli zobaczymy w skali to inne źródła, to już jest znikomo mało w porównaniu z energetyką, transportem i ogrzewaniem pomieszczeń. Jak to rozwiązać? No, musimy coś zmienić, bo jest bardzo źle i z emisji, którą mieliśmy całkiem niedawno, trzydzieści sześć miliardów ton i atmosfera, jak już mówiłem, i nasza przyroda nie jest w stanie skonsumować takiej ilości C O dwa, stąd gwałtownie rośnie ilość C O dwa w atmosferze. Emisja spadnie o prawie dziewięć miliardów ton w roku dwa tysiące trzydziestym. To już jest bardzo obiecujący wynik, ponieważ być może ten bilans będzie już wtedy taki, że przestanie rośnąć ilość C O dwa w atmosferze. My płacimy olbrzymią cenę za e, bardzo szybki, gwałtowny postęp gospodarek chińskiej i hinduskiej. Chiny są teraz głównym trucicielem świata. Najwięcej emitują C O dwa, wyprzedziły zdecydowanie Stany Zjednoczone, Unię Europejską, ale Indie również wysoko są w tej e, statystyce, e, również Związek, dawny, Federacja Rosyjska, dawny Związek Radziecki. No i teraz do niedawna jeszcze byli naukowcy, którzy polemizowali z tym, że mamy zmiany klimatu. Teraz te dane są już jakby absolutnie wiarygodne. Obserwujemy nieustający wzrost średniej temperatury um, i jeżeli nic nie zrobimy, ona wzrośnie tak istotnie do połowy dwudziestego pierwszego wieku. Mówi się nawet o wzroście rzędu czterech stopni Celsjusza, że spore obszary Ziemi nie będą się już nadawały do zamieszkania. Ale to nie tylko jest efekt cieplarniany, który jest groźny. Musimy wziąć pod uwagę generowane zanieczyszczenie atmosfery. Tu jest przykład, jak jest źle w Polsce. Spalanie węgla, węgla brunatnego, to jest emisja między innymi bardzo silnie rakotwórczego benzoalf-, benzoalfapirenu i na Polska tutaj jest najbardziej skażonym obszarem Europy i te e, dane no, są bardzo niepokojące, bo przekładają się na e, znaczący wzrost zachorowań na choroby nowotworowe.
Inny składnik, który trzeba wziąć pod uwagę, mówiąc o szkodliwości dzisiejszej energetyki, jest to, że mamy do emisję siarki. Ten żółty dym, który często widzimy nad kominami, to jest właśnie siarka, która jest węglem. Oraz w przypadku spalin w transporcie to są związki azotu. Mamy więc kwaśne deszcze. Nie mam danych dotyczących Europy czy Polski, ale w Stanach Zjednoczonych mówi się o osiemnastu milionach ton kwaśnych deszczy, kwasów, które spadają. To powoduje olbrzymie straty w przyrodzie, w rolnictwie i to trzeba też w bilansie, czy nam opłaca się utrzymywać dzisiejszy model energetyki, wziąć pod uwagę. Stąd bardzo ambitne plany Unii Europejskiej, w których zakłada się, że w dwa tysiące czterdziestym roku, to już całkiem za dwadzieścia lat, całkiem blisko, pięćdziesiąt procent energii generowanej ma pochodzić ze źródeł niskoemisyjnych. Dotyczy to nie tylko energetyki, czyli generacji prądu elektrycznego, ale też ogrzewania i transportu. W transporcie zakłada się, że będzie to sześćdziesiąt procent. Stąd mówimy o samochodach na wodór, samochodach elektrycznych. Te zmiany już obserwujemy. Jeżeli chodzi o przełożenie się, skąd taki postęp i co należy zrobić, to proszę zobaczyć, jakie są plany dotyczące nowych instalacji. Generatory wiatrowe, energetyka słoneczna, elektrownie wodne. To są niezwykle ambitne plany. Nowe instalacje mają to być osiem i pół tysiąca gigawatów, a jeżeli przeliczymy na terawatogodziny, to na przykład z energetyki słonecznej to będzie już siedem tysięcy dwieście terawatogodzin. Mówimy o emisji C O dwa i to trzeba troszeczkę inaczej na to spotkać, spo-, spojrzeć. E, przeliczmy to na jednego obywatela. Jak to wygląda w różnych krajach Unii Europejskiej. Tutaj na szczęście widzimy znaczący postęp. Pokazuję dane z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego i porównuję je z w miarę nowymi danymi z roku dwa tysiące siedemnastego. No i emisja na obywatela w Unii spadła prawie o dwie tony, ponad dwie tony w zasadzie. To w różnie, w różnych krajach wygląda. Imponujący postęp dokonał się w Wielkiej Brytanii. I jeżeli pytamy, jak to było możliwe, to przede wszystkim radykalne odejście od energetyki węglowej.
Wielka Brytania nie jest krajem o innym klimacie, silniej nasłonecznionym niż Polska, ale już jedenaście i pół procent energii elektrycznej w tym kraju pochodzi z instalacji fotowoltaicznych. Rozpoczęto budowę kolejnych elektrowni. Tutaj podaję dane dotyczące no, gigantycznej instalacji zajmującej trzysta sześćdziesiąt hektarów. No i stąd ten postęp. Jeżeli spojrzymy się na, na takie kraje jak Chiny, Indie, Chiny główny e, emiter w skali światowej, to w przeliczeniu na obywatela niestety oni emitują mniej niż Polska. My w tym zestawieniu wyglądamy źle. Nie jesteśmy dużym krajem, stąd w Polsce emitowanych jest do atmosfery no, troszeczkę mniej niż jeden procent gazów cieplarnianych, a w skali Unii to jest jedenaście i dwie dziesiąte procent, znacznie mniej niż na przykład w Niemczech, porównywalna emisja do Włoch, no ale jeżeli przeliczymy na obywatela, to wyglądamy już bardzo źle. Czy możliwe jest odejście od energetyki węglowej w Polsce, mimo tych wszystkich deklaracji naszych polityków? Dzięki instalacjom kupowanym przez ludzi, to co nie są instalacje centralne, a raczej prywatne, Polska jest obecnie czwartym najszybciej rozwijającym się rynkiem fotowoltaiki w Europie. Wyprzedzają nas Hiszpanie, Holendrzy i Niemcy. Ten progres jest olbrzymi. Moc zainstalowana w Polsce w ciągu jednego roku wzrosła o dwieście procent. To jest imponujące. No i teraz pytanie jest, które jest zawsze podnoszone. Tak, ten model energetyki jest zły, my o tym wiemy, ale nas nie stać, to jest za drogie, nie możemy odejść i, i tym podobne argumenty są używane. Proszę Państwa, to nie jest prawda. Dane Światowej Organizacji Zdrowia, to są dane dla Europy, mówią, że roczne straty wynikające ze złego modelu energetyki to jest tysiąc sześćset miliardów dolarów amerykańskich, w tym koszty leczenia to jest dwieście miliardów dolarów amerykańskich. Mamy plagę zachorowań na choroby nowotworowe. Takim wyznacznikiem, czy mamy do czynienia z czystym środowiskiem, e, czystą atmosferą, jest długość życia i my nie wyglądamy pod tym względem już bardzo źle. E, dzięki nowym inwestycjom, zmianom, e, długość życia w Polsce wzrosła, ale nadal mężczyźni w Polsce żyją powiedzmy siedem lat krócej niż w Szwecji. E, co gorzej, długość życia zarówno kobiet, mężczyzn w Polsce ostatnio zmalała.
Oczywiście jest to lepiej niż w kraju bardzo skażonym, na przykład w Rosji, gdzie mężczyźni żyją osiem lat krócej niż w Polsce, ale tutaj mamy dużo do zrobienia. No i teraz mówi się bardzo często o tak zwanej zielonej energetyce, takim z punktu widzenia ekologicznego. I zwykle mówimy o elektrowniach, generatorach wiatrowych, fotowoltaice, hydroenergetyce, ale musimy pamiętać, że energetyka jądrowa też w tej kategorii się mieści. No i teraz, dlaczego ja tak dużo mówię o fotowoltaice? Ponieważ obserwuję imponujący postęp w tej dziedzinie. W ciągu czterdziestu lat koszty ogniw obniżono około sto razy. W cenach za jeden wat w instalacji te ceny były bardzo wysokie. W siedemdziesiątym szóstym roku to było siedemdziesiąt dolarów amerykańskich za wat w instalacji, w panelu. W dwa tysiące siedemnastym sześćdziesiąt centów, w dwa tysiące dziewiętnastym trzydzieści centów i nadal maleje. No i jeżeli tak, to energetyka fotowoltaiczna staje się konkurencyjna do energetyki klasycznej. Ale to nie jest koniec opowieści. Jeżeli spojrzymy na taką instalację typową do zasilania domów, do, duży dom rodzinny, no to wystarczy cztery kilowatogodziny w instalacji fotowoltaicznej. To obniża zużycie węgla o sześć ton rocznie, emisja C O dwa maleje, o piętnaście kilogramów mniej tlenków azotu i siarki jest emitowanych. Spalanie węgla kamiennego to jest też emisja do atmosfery metali ciężkich i radioaktywnych. Elektrownia w Bełchatowie emituje rocznie do atmosfery dziewięćset kilogramów rtęci, silnie toksycznej. No i teraz taka instalacja wytrzymuje, będzie pracowała dwadzieścia pięć trzydzieści lat, a należy te liczby przemnożyć, zobaczymy, jak ekologiczna jest ta forma energetyki. W tej chwili prąd z, z instalacji fotowolta-, fotowoltaicznych i z generatorów wiatrowych już jest tańszy od prądu z najtańszych elektrowni węglowych. Koszt budowy instalacji jest znacznie niższy, ale też koszt utrzymania takiej instalacji jest znacznie niższy. Na samym koszcie utrzymania, to są, e, oceny światowe, możemy zaoszczędzić, zastępując elektrownie węglowe instalacjami fotowoltaicznymi, dwadzieścia trzy miliardy dolarów amerykańskich rocznie.
No i to jest, to jest, to jest odpowiedź na to pytanie, czy nas na to stać? Tak, to nas stać. Co więcej, mówimy o wyczerpywaniu się klasycznych źródeł energii, ropy, gazu, węgla, a tymczasem energii słonecznej ma, no, starczy na jeszcze kilka miliardów lat i my wykorzystujemy obecnie niewielki procent tego, co dociera do powierzchni Ziemi. W związku z tym, no, jest to niezwykle przyszłościowe źródło energii, tym bardziej, że jeżeli instalacje zbudujemy na obszarach nasłonecznionych, to te ceny są już naprawdę bardzo niskie. Mówi się o cenach za kilowatgodzinę rzędu dwóch centów. No to jest niezwykle atrakcyjna liczba i pokazuje, jaki jest potencjał. Co ważniejsze, jeżeli budujemy taką instalację, musimy włożyć pewne pieniądze, włożyć pewną energię w produkcję paneli. Czas zwrotu tej energii jest bardzo krótki. Ostatnio skrócił się do półtora roku. To też jest bardzo silny argument za to, za tym, żeby rozwijać energetykę. No i teraz jak świat zareagował na ten postęp, obniżenie cen? Jeżeli popatrzymy na te dane tutaj, które pokazuje dwa tysiące szósty rok, piętnaście lat temu e, instalacje fotowoltaiczne w skali światowej to jest tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden megawatów. Po piętnastu latach sto trzydzieści siedem gigawatów, a za kilka kolejnych lat będzie dwieście pięćdziesiąt dwa gigawatów. Liderem są w tej chwili Niemcy, to jest trzydzieści dwa gigawatów. No to mniej więcej tyle, ile moc energetyki węglowej w Polsce, więc to, to są dane imponujące. Kilka słów na temat historii. Pojęcie fotowoltaika od słowa greckiego fos, światło, i nazwiska włoskiego uczonego Aleksandra Volty. Napięcie mierzymy w woltach między innymi. A pierwszy patent dotyczący te, tego źródła energii to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Amerykański inżynier Russell Hall. Um, no i firma Bell Labs, pięćdziesiąty czwarty rok, pierwsze krzemowe ogniwo fotowoltaiczne. Od tego zaczął się przełom. No i od bardzo niszowego źródła energii dzięki olbrzymiej obniżce cen. Pierwsze krzemowe ogniwa, cena była dwieście osiemdziesiąt sześć dolarów za wat. Obecnie jest rzędu trzydzieści centów. Ten postęp jest imponujący, stąd już dzisiaj jest to najbardziej konkurencyjne, najtańsze źródło energii. No i dlaczego ja tu występuję i Państwu opowiadam o fotowoltaice? Już na początku wspomniałem, że my zajmujemy się badaniem nowych rozwiązań w tej dziedzinie, nowych materiałów. Wprowadziliśmy nową technologię, technologię osadzania warstw atomowych, nowe materiały testujemy do zastosowań takich jak, takie jak tlenek cynku, tlenek cynku z glinem, tak zwany azo, taki stop cynku, tlenku cynku z tlenkiem magnezu. Pracujemy nad ochroną warstw organicznych w fotowoltaice organicznej, czyli technologią warstw barierowych. Bardzo ciekawe rozwiązania mamy w te- użyciem technologii hydrotermalnej, takiej matryce nanosłupków. Za chwilę Państwu pokażę, dlaczego to jest ciekawe. Tak wygląda taka matryca nanosłupków, która została przez nas opracowana. Znaleźliśmy metodę, jak wykonywać takie struktury. Mamy szereg patentów na to rozwiązanie. Chodzi o to, żeby poprawić zbieranie światła w instalacjach. Powierzchnię górną odpowiednio się trawi, robi się chropowatą, tak żeby ograniczyć odbicie od warstwy. My zaproponowaliśmy zamiast trawienia, do którego używane są bardzo agresywne kwasy, na powierzchni krzemu położyć taką strukturę nanosłupków. To jest bardzo tanie rozwiązanie. Koszt takiej matrycy to jest gdzieś kilkanaście groszy, a czas wzrostu to od jednej do dwóch minut. Używamy też niegroźne dla środowiska chemikalia, żeby wytworzyć takie struktury. To rzeczywiście sprawdza się. Na to kładziemy warstwy, które są przezroczyste, a jednocześnie działają tak jak warstwy metaliczne, czyli nowe przezroczyste elektrody. Do tego używamy tlenek cynku, który jest tanim materiałem powszechnie używanym, bezpiecznym dla środowiska i bardzo ciekawą technologią.
To umożliwiło nam zaproponowanie zupełnie nowej architektury ogniw, które tutaj dwa przykłady Państwo widzą. Krzem, na to warstwa słupków, pokryta takim bardzo jednorodnie warstwą czy tlenku cynku, czy stopu cyn-, tlenku cynku z tlenkiem magnezu, górna przezroczysta elektroda. I tego typu proste struktury, których koszt wytworzenia jest niski, e, mają wydajności porównywalne, e, do tych ogniw, które możemy kupić na rynku. Chociaż to są testowe struktury, na pewno nieoptymalizowane w sensie zbierania, e, nośników, e, odpowiednimi strukturem, e, elektrod górnej, więc tutaj jest możliwe. Przez to, że kładziemy nanosłupki i tak bardzo jednorodnie pokrywamy, e, mamy szorstką warstwę. To pomaga zbieranie, takie ogniwo pracuje nawet jak światło jest równoległe do powierzchni ogniwa i porównywaliśmy zbieranie światła, e, przez płaskie ogniwo, przez, e, trawione, tak jak klasycznie się robi, i nasze, i widać, że nasze rozwiązanie, e, nie tylko jest konkurencyjne, ale na pewno jest znacznie bezpieczniejsze dla środowiska, tańsze, ale jednocześnie, e, n-, lepiej możli-, działa. To jest bardzo ważne. Oczywiście w naszym przypadku nie robimy, nie produkujemy ogniw, e, robimy różne testowe, niewielkie konstrukcje, taką Państwo widzą, do, do zasilacza, e, żeby uzyskać ki-, kilka volt napięcia generowanego. Połączyliśmy szereg mniejszych ogniw. E, warstwy kła-, pokrywamy, opracowaliśmy taką technologię pokrycia, żeby ograniczyć odbicie, czyli odpowiednie warstwy antyrefleksyjne. Szukamy też alternatywnych materiałów. Takim bardzo ciekawym materiałem jest tlenek miedzi. On ma, e, zakres spektralny, tak, na którym by działał, bardzo zbliżony do krzemu, stąd no, może być alternatywnym materiałem do krzemu. I my roz-, zaproponowaliśmy bardzo ciekawe rozwiązanie, jak wytwarzać takie warstwy, bardzo atrakcyjne cenowo, więc pracujemy też nad tego typu ogniwami. Jakie są zalety naszego podejścia do takich zmodyfikowanych krzemowych ogniw? Niskie koszty technologii, procesy bezpieczne dla środowiska, bardzo uproszczona konstrukcja ogniw, eliminuje kilka stopni w, w produkcji takich ogniw, no i eliminacja niektórych substancji chemicznych, na przykład tych stosowanych do trawienia krzemu.
No ale to nie jest koniec naszych prac. Pracujemy też nad tak zwanymi strukturami hybrydowymi. W tej chwili dużo się mówi o elektronice, w tym fotowoltaice, z wykorzystywaniem materiałów organicznych. One są bardzo tanie. Mają też wadę takie, że często te struktury nie są odporne na warunki klimatyczne, środowiskowe. Stąd, jeżeli zaczęliśmy robić takie struktury hybrydowe, pokrywając materiał organiczny nieorganicznym, to ten organiczny materiał jest chroniony. Z jednej strony tworzymy takie złącze materiał organiczny, nieorganiczny, które ma bardzo dobre parametry elektryczne. Z drugiej strony zapewniliśmy trwałość tego typu struktury, czyli nasza warstwa nieorganiczna jest warstwą barierową. W związku z tym no, pod, pracujemy też nad takim rozwiązaniem. A to jest też bardzo ważne rozwiązanie, ponieważ materiały organiczne są bardzo tanie. Więc tutaj mamy bardzo niskie koszty technologii. W większości są to uproszczone procesy ich produkcji, więc znacznie bezpieczniejsze dla środowiska. Stąd no, też duże pole do popisu w tej dziedzinie. No i to jest w takim najkrótszym e, możliwie wystąpieniu opis z jednej strony wagi tego problemu dla nas, a także e, podsumowanie, co my w tej dziedzinie robimy, czym się zajmujemy.